No hej, ja jestem Kompulik, to jest kolejny film z serii Gramy przy piwku Terraria. Zgodnie z zapowiedzią dzisiaj spróbujemy pokonać kolejnego bossa. Ale żeby nie było za łatwo, wcześniej myślę, że trzeba wykombinować coś, jakieś miksturki, które mogą mi dać przydatne bonusy. Dlatego też biorę różne takie, w zasadzie wezmę wszystko. Nie mam pojęcia, jak się robi jakieś fajne miksturki. Mogę korzystać z tego, co mam, czyli na pewno wezmę, co mogę wziąć z tych ciekawych. Wydaje mi się, że zwiększające prędkość mogą być ciekawe. Na pewno zwiększające defensa o 8, to na bank. Bo mam 33, no to 41 to jest dużo więcej. A poza tym w zasadzie mam taką długą platformę, że nic poza tym mi się nie przyda. Idziemy jednak do stołu alchemicznego i czy mogę coś ciekawego zrobić? Widzę, że nie. Nic, ale bieda. Liczyłem, że nie wiadomo co będę mógł wykraftować. Okej. Chrzanić to. Jak widać mam Phoenix Blastera. Ma on plus 9 do damage'a, plus 9 do speeda. Z tym jest związana dość ciekawa historia, mianowicie był u mnie znajomy Blendy i akurat był podczas kiedy ja tego Phoenix Blastera zrobiłem. No i akurat ulepszałem go u Goblina, wyszedł mi taki świetny naprawdę, plus 3 razy bonus plus 10. Więc ja stwierdziłem, że taki może zostać, ale Blendy mnie podpuścił, że daj spokój, na pewno wyjdzie lepszy. Weź go reforge'uj jeszcze raz. No i co się okazało? Wyszedł mi taki badziewny minus 10 do wszystkiego. No, niestety przepadło. Nie miałem innego wyjścia. Musiałem reforge'ować jeszcze raz. No i jak już trafiłem z bonusem plus 9 plus 9, to już go zostawiłem, bo szkoda ryzykować, że wyjdzie jeszcze większy badziew. A jednak plus 9 plus 9 to nie ma tragedii. Dobra, pochowam ten badziew, jakieś takie cuda. Dobra, kaktus. Myślę, że wystarczy. I tak, co mam w inwentory? Miksturki leczące. W zasadzie tyle. Wezmę sobie tego Iron Skin Potion. Mam Guide Voodoo Doll. I liczę na, prawdę powiedziawszy, szczęście. No, na przykład na szczęście na to, że mi tu żaden mob nie podejdzie. Albowiem, jeżeli cokolwiek mi się tu pojawi po drodze, no to mam 6000 damage'u i ginę na miejscu. Co fajne nie jest.
No, zresztą widać jakiś nagrobek. Wow, w ostatniej chwili zareagowałem. Dobra. W zasadzie można zignorować te wszystkie... A dobra, kolega się tu uwięził. Można to zignorować. Mam cały Molten Set. Poza tym jakieś itemki w sumie daje mi to 33 defensa. Co razem daje mi 41, jeżeli licząc Potiona. Potiona, tak. Nie lubię, jak mi ktoś tak wypomina, że nie tak wypowiadam coś po angielsku. No nie jestem ekspertem w tej kwestii. Angielskiego się nie uczę od początku świata, ale myślę, że aż tak nie kaleczę. Troszeczkę od ostatniego razu przedłużyłem jednak te platformy. Widziałem komentarz pod ostatnim filmem, że spokojnie mi to wystarczy, ale przezorny zawsze ubezpieczony. Mam 999 naboi do Phoenix Blastera, mam nadzieję, że to wystarczy. O, w mordę. Nie cierpię tych demonów. One są, no nie są jakieś super silne, ale są strasznie wkurzające. Dobra. A spieprzaj, dziadu. Dobra. Mógłbym się teraz podleczyć, ale wtedy nie mógłbym zbyt szybko użyć miksturki. W dodatku dostałem... Kurczę. Dobra, ja tu i tak ginę. To może jak... Dobra. Tym się jakoś rzuca? A, rzuca, tylko że nie trafiłem do lawy. Okej. Gincie wy w cholerę. No, w tym tempie to ja tu raz, dwa padnę, no bez przesady. Idź stąd. Dobra, zabijam tego slajma. Tego może nie toperza. Dobra. Chrzanić resztę. Aha, tylko że zebrałem tego. Dobra. Fajnie, <laughs> tylko że wyrzuciłem nie to, co trzeba. Okej. No chodź. Giń. Wow, to strzela i to mocno strzela. Okej, fajnie. O, ale to leczy. Tam z tych macek wypadają serduszka. Dobra. Dostaję po 5, nie ma tragedii. O nie, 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 nie. Oj, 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 tak dobrze to nie ma. W zasadzie nie ma tragedii, jeżeli chodzi o te macki, tylko ja nie będę chyba podchodził po serduszka z nich, bo to może się źle na mnie skończyć.
Wow. No, nowego guide'a dostałem. Fajnie, że teraz. Co to za robale? O cholera. Myślałem, że ten boss będzie trudniejszy. W sumie i tak ma dużo HP. Naprawdę dużo. Dobra, trochę się podleczę z tych serduszek. Okej. Macki już prawie zniszczone. Zostało mu 5000 HP. Mi zostało 700 strzałów. No, mam nadzieję, że uda mi się go pokonać. Wtedy zdaje się jakiś hard mode się włącza, czy coś w ten deseń. Nie jestem pewien, co to znaczy, ale wiem, że będzie śmiesznie. O kurczę. No, jakieś robale, cholera jasna. Ile on ma? Dobra, 3000. A, faktycznie, no. Tak jak było, tak jak mi ktoś pisał, że to będzie luzik przy tak długiej platformie, to faktycznie widzę, że tak jest. Myślałem, że... W sumie wiedziałem, że on jest dość wolny, ale myślałem, że mocniej bije, a tu widzę, że nie ma tragedii. Tylko te robale są wkurzające, strasznie. Dobra, 1000. Giń. Ała. Dobra. Użyłem do tej pory jednej miksturki, to nie ma tragedii. Ty, ale to napieprza strasznie, strasznie szybko. Giń! Giń! Jest! Udało się. Ancient Spirits of Light and Dark has been released. Czyli jakieś tam starożytne duchy światła i ciemności zostały wypuszczone na światło dzienne czy coś. Okej. No mniej więcej. Okej, podleczyłem się. Cóż tu mamy ciekawego? Demonic Laser Rifle i... I co? Przepraszam, czy ja dobrze widziałem? <laughs> No nie. Godly Punhammer. Punhammer. W każdym razie od... No, to jest bardziej tak slangowo, jeżeli chodzi o graczy. Pound, ale okej. Właśnie, 35 melee damage, 11 crita, szanse na crita 80 hammer power, plus 15 do damage'a, plus 5 do crita, 15 knockback, super. Demonic Laser Rifle, 8 many używa, na pewno spróbuję. Cholera! Jak w Gwiezdnych Wojnach. Tylko że many zużywa jak diabli. Świetnie. I teraz tak, generalnie o co chodzi? No jakiś hard mode się włączył albo coś, nie wiem, teleportujemy się do domu. Czy coś się ciekawego wydarzyło? Oprócz tego, że jakieś tam duchy światła ciemności się uwolniły.
No na razie nie widzę nic specjalnego, ale może coś przeoczyłem. Nie wiem, może potwory będą mieć 10 razy tyle życia. No chwileczkę, ale tu tego nie było. What the fuck? Mam jakieś pochodnie? Mam nadzieję. Tutaj nie było tego. O. No to jeżeli... Tak, to my się nie będziemy bawić. Tutaj tego skażenia, spaczenia, czego tam nie było. Okej, tu się bawiłem z lawą, za namową kolegów, wyszło to jak wyszło. Ale generalnie tego tu nie było. Tego skażenia, spaczenia, jak to tam jak zwał, tak zwał. Co to jest? O, w mordę. Koruptor jakiś. 230 życia? O, masz ci los. To tego to na pewno nie było. Dobra. To myślę, że w takim razie coś ta nasza driada będzie mogła na ten temat powiedzieć. Zdecydowanie. Co to jest w ogóle? Ebon Sand. Pierwszy... Ło, 500 życia. O, w mordę, jakieś nowe zombiaki. O kurna. Nowe oczy? O, w cholerę jasną. Ja bym nie chciał zginąć, przepraszam was bardzo. Ile to ma? 260. Kurczę, faktycznie hard mode. Mumie, nowe oczy jakieś, wow. Czyli generalnie zadyma. Fajniusio, naprawdę fajniusio. Będę musiał się uzbroić w amunicję. Dobra. Ale zadanie na dzisiaj zostało wykonane. Pokonałem bossa. Ło, było ciekawie. Teraz wiem, że jakieś nowe, jakieś rudy mogą się pokazywać na tym świecie. Czy coś w ten deseń. Koleżanko, powiesz coś na ten temat. Nubia is 3% corrupt. Fajnie. Ja tu widziałem coś więcej, a mówisz to samo od dawna, więc chyba masz nieaktualne informacje. Mniejsza. Coś się ciekawego wydarzyło. Jakieś nowe potwory się pojawiły. Z pewnością to bliżej będzie trzeba zbadać. Ale na ile bliżej? Na pewno mi się nie przyda mój nagrobek. No, jest ciekawie. Tego Demonic Laser Rifle na pewno będę używał. Tu mam księgę czarów, której raczej nie będę, ale ona jest fajna, więc ja sobie ją schowam.
Nie wiem, dlaczego ten goblin mi się tu wprowadził, skoro tutaj fajna laska mieszkała. Ale okej. A tak w ogóle to nie użyłem tego potiona. Okej, trudno. <laughs> Przyda się z nowymi bossami, które teraz ponoć się pojawiły. Coś tam jakoś, jakiś dusz trzeba, żeby je przyzywać czy coś, więc na razie nic mi do tego. Mogę używać, chyba mogę przyzywać więcej tych Wall of Flesh, także przydadzą mi się te całe figurki guide'a. Pokonam sobie 100 tysięcy razy i może coś fajnego wypadnie, ale zanim to się wydarzy, no muszę się wyposażyć odpowiednio. Poszło mi mu... O! Shotgun! O proszę! I coś nowego. Mini Shark Flintlock. Silver Bullet. Lepsze niż te zwykłe i w sumie dwa razy droższe, ale lepsze niewiele. Nie, chcę zwykłe. Kupię sobie tego, no poszło mi 700 prawie, znaczy łącznie z tym, co wydobyłem, użyłem teraz na górze. Także myślę, że 500 mi wystarczy, ale strzeżonego, no tam strzeżę i w ogóle przezorny zawsze ubezpieczony, więc kupię sobie więcej. Bałem się, że będę potrzebował stawiać serwer, żeby pokonać tego bossa, ale jak się okazało, on wcale nie jest jakiś super trudny. Także nie ma tragedii. Chociaż tam widziałem, że o, ludzie musieli serwery stawiać, bo coś tam, coś tam, coś tam. Dajcie spokój, raz, dwa poszło. Trochę pracy było przy robieniu tego całego, tej całej platformy długiej. Fakt, tam było multum problemów, ale poza tym banał. Okej, więc podsumujmy. Co dostałem? Trochę kasy. Demonic Laser Rifle. Naprawdę, bardzo fajna broń, tylko że zjada manę. Ale poza tym jest genialna. Jeżeli będę miał jakieś bonusy do many, no mam teraz 220 many, to zużywa 8. W związku z czym pozwala nieco postrzelać, ale no zjada tą manę dość w strasznym tempie, niestety. Co oprócz tego? Oprócz tego mamy tego Godly Pwnhammera, który no nie wygląda jakoś imponująco, ale ma 35 melee damage, 11 szans na crita, a do tego 15% do damage'a i ma wystarczająco siły, żeby zniszczyć Demon Altar. To widocznie jest coś. Wprawdzie ja te Demon Altary niszczyłem, kopiąc pod nimi klocki, ale widać to coś znaczy, jeżeli można je zniszczyć samym młotkiem. Na pewno Jeżeli to może być za młotek, a zaraz zobaczymy, czy może. Co się niszczy młotkiem? Młotkiem się... Można to niszczyć. No to mam nowy młotek. Zajebiście wygląda. O kurczę. Ładne ma pieprznięcie, jak wystarczy kliknąć, żeby ścianę zniszczył. No, co prawda nie było to moim zamierzeniem, więc sobie to naprawię, póki mogę. Okej, chyba się naprawiło. Dobra. Także na dzień dzisiejszy myślę, że to wystarczy. Kolejny kamień milowy został postawiony tak jakby. I w ogóle, teges tam teges. Także mam nadzieję, że się fajnie oglądało. Tym razem nie zginąłem i jestem z siebie naprawdę bardzo dumny. A co będzie w następnym odcinku, nie mam pojęcia. Myślę, że w międzyczasie pójdę poszukać jakichś nowych rud tych i zabiję, jeżeli się da, to przyzwę jeszcze parę razy tego Wall of Flesh i sobie go pozabijam celem zdobycia ciekawszych przedmiotów. A na razie to by było na tyle. Ja jestem Kompulik, to był film z serii Gramy przy piwku Terraria. Gramy przy piwku, czyli film nigdy nie kręcony całkowicie na trzeźwo. A ja was proszę o łapkowanie, komentowanie, subskrybowanie i tak dalej, i tak dalej. Na razie, cześć!